O, ile już się błąkam po tym lesie? Chyba z 5 godzin! Gdzie jesteście, chłopaki? Zipek! Jack!
O? Halo?
Dziki? Dziki w lesie?
O!
Mordo!
Jeden dzik.
Jak graliśmy w chowanego, to mieliście mnie szukać po 100 sekundach.
No?
Na cholerę się drzesz!
Co? Zipek? Czemu?
Ernest, ale my zaczęliśmy w to grać wczoraj.
Właśnie. Gdzie ty byłeś?
No i się zgubiłem! Chłopaki, może i błąkałem się przez 5 godzin po lesie, ale za to wymyśliłem dużo lifehacków, które pozwoliły mi przetrwać w dziczy. I są to lifehacki na survival.
O!
A masz coś do jedzenia? O.
Więc oto mój pierwszy lifehack. Łukasz, potrzebuję cię tutaj.
Co tam?
W kuchni.
O! Srałem.
Ach, właśnie czuję, że nie myłeś zębów. Słuchaj, więc to jest lifehack na to, jak mieć zawsze czyste zęby. Patrz, musisz rozgryźć patyka i dzięki temu możesz sobie myć zęby, stary.
A pasta do zębów?
Niepotrzebna jest, bo ci wszystko to zeskrobuje. No i chłopaki, dlatego właśnie zawsze mam taki świeży oddech nawet w lesie, mimo że nigdy nie biorę szczoteczki.
Ej, to jest dobre. Ale ten lifehack zdecydowanie działa.
Tak, szczególnie jak jesteś w lesie i nie masz ubrań.
Koral? Mhm.
Dobra, wiecie co? Widzę, że to was nie rusza, więc pora na drugiego lifehacka. Łukasz, ziemniak, Zipek, Fanta.
Idę.
No już, szybko! Ja tutaj 5 godzin błąkałem się po lesie, a oni nawet nie potrafią wykonać prostych zadań.
Ernest! Tutaj dziki ryły! A wiesz, czego szukałem dziki?
Ziemniaków!
Ziemniaków! Dokładnie! Jest! Mam!
Stary, tutaj koguty piały! Zobacz, Fanta!
Też dziki były.
To nie miało sensu. Dobra, panowie, pierwsza rzecz to jest to, że musimy zawsze mieć co jeść.
Stary, mam tylko jedną sprawę, bo tak się składa, że to jest nasz ostatni napój, jaki mamy.
O, już nie mogę, wyleję resztę. Co?
Nie mamy co pić.
Zobaczcie, ten lifehack jest banalnie prosty.
Ale co ty będziesz robił? Może wytłumacz najpierw, co to jest.
Mordo, robienie ogniska w lesie jest niebezpieczne, więc pokażę najlepszy sposób na to, tak żeby nie zrobić pożaru.
Aha.
Teraz potrzebujemy trochę jakiejś łatwej rozpałki. No to mogą być na przykład suche igły albo jakieś patyki, ususzony mech, no ogólnie wszystko, co się łatwo pali.
A liście?
Też mogą być.
O, suche liście.
Liście są git. Teraz wystarczy tylko jedna zapałka.
Kurczę, zaczyna się palić.
No jasne, że zaczyna. Wszystkie moje lifehacki idealnie działają. Myślicie, że jak przeżyłem przez 5 godzin w lesie? A teraz kładziemy ziemniaka. I czekamy 15 minut, aż się zrobi.
Chodzi ziemia.
Pół drogi, nic nie robi, ma pierogi, ma też rogi, jebany ziemniak, jebać go nie drogi.
Stary, on się chyba nie zrobił do końca.
No jak nie?
Bo tak naprawdę trzeba go robić przez kilka godzin.
Kurde, gdzie ja jestem? Zgubiłem się. Nie wiem, gdzie są chłopaki. Do tego przyda mi się jeden bardzo ważny lifehack, którego powinni znać wszyscy, którzy idą do lasu. Mianowicie znalezienie drogi powrotnej. Na samym początku, jak poszliśmy do lasu, sprawdziłem mapę i wiem, że nasze obozowisko znajduje się na północy. Tylko że zaczyna się robić ciemno, więc światło nic mi nie powie. Może by tak mech. O, zobaczcie, jest mech. Z tej strony. A tutaj, z drugiej, żadnego mchu nie ma. A to dlatego, że mech zawsze rośnie na drzewach po północnej stronie. Więc dzięki temu wiem, że muszę ustawić się w ten sposób i iść przed siebie. I znajdę obozowisko.
Ernest, kiedy zrobi się ciemno, musimy mieć cały czas ognisko.
Chłopaki!
Co?
O, jesteście!
Zipek!
Znalazłem was!
Gdzie byłeś?
Ty też się zgubiłeś?
No, zgubiłem się, ale pomógł mi mech. I znalazłem
O!
Jak to?
was. No jak to? Jesteśmy na północy.
A, faktycznie, no.
Sprytne! Ej, genialne! A! Ile jeszcze do tej rośliny? <gasps> Jest! To ta magiczna roślina! To babka lancetowata. Choć jest druga opcja, że to bardzo trująca roślina. Musimy to sprawdzić. Ej, chyba Aaaa! Chłopaki! To zła roślina! A!
Łukasz, zobacz!
A!
To jest to. Musisz to najpierw rozetrzeć, żeby wydzieliło lekko swoje soki, a następnie obkładasz sobie tym ranę.
I co? No?
To ją odkaża i lekko tamuje krwawienie.
Tu jest. Patrz jaka wielka. A!
Łukasz, nic ci się nie stało!
Ej, to naprawdę uśmierza ból.
Nie, po prostu ledwo się skaleczyłeś. Tak w ogóle to uważam, że mieliśmy za łatwo i nie każdy ma tak naprawdę, jak się zgubi w lesie, namiot, więc pokażę wam, jak zbudować idealne schronienie. Wystarczą wam wielkie gałęzie, które po prostu opieracie o drzewo. Jest sporo tego zbierania, potrzebujecie bardzo dużo patyków, ale patrzcie, nasz szałas robi się coraz większy. Przydałby mi się ktoś do pomocy. O, mordo, ostatnie dwa patyki, mamy zrobiony szałas. W ogóle to wołamy Zipka.
Kurde, nie pomagał nam wcale w tym, ale z drugiej strony jest naszym przyjacielem. Zipek!
Co? Co wy się tak drzecie? Próbuję tu spać.
Zipek?
Co, on już jest w szałasie?
Poczekaj chwilę. Poczekaj, poczekaj, chodź tu.
Chłopaki, zobaczcie, jaki znalazłem zarąbisty szałas ktoś tu zrobił.
Mordo, budowaliśmy go od 2 godzin.
Jak to? A ja myślałem, że poszliście na grzyby.
Przesuwaj się w tym momencie, śpimy razem, wszystko. Uwaga. Chodź, Tritsus.
O, ale mięciutko!
Idź stąd, kurde, to mój...
Ała, ała.
To moje. I co?
Chłopaki, nie ma co się przepychać. Jesteśmy rodziną, zmieścimy się wszyscy.
Jak urodzi... Słyszeliście to?
Tak.
Co to było?
Chyba węże.
O nie!
Ja uciekam, szybko, wstawaj, wstawaj w tym momencie, no ruszaj!
O!
O! O!
No i cały szans dla mnie. O, chłopaki.
Według mnie było lepiej w szałasie, tyle go robiłem.
Nie, stary, wracamy do namiotu, tu jesteśmy bezpieczniejsi przede wszystkim, a poza tym jest wygodniej i każdy może sobie poleżeć.
Dokładnie, ja pierwszy.
No dawajcie.
O, chłopaki, średnio tu wygodnie, ale najważniejsze pytanie, mamy picie.
No. No ja w sumie nie chcę, bo wypiłem całą fantę.
Co?
Wypiłeś całą fantę?
Ale mamy za to butelkę i ja mam lifehack w głowie, tylko gdzie są? Tylko potrzebujemy do tego jeszcze tamponów.
Co? Przecież jesteśmy facetami.
Proszę cię uprzejmie, mój kolego, wybierz sobie. Mam naboje. Nie ma za co.
Skąd ty masz tampony, Łukasz?
A nie pytaj.
Dobra, chodźcie, pokażę wam lifehacka. Stary, przestań się bawić tymi tamponami.
Sorry.
Dobra, słuchajcie, do tego lifehacka potrzebujecie, tak jak mówiłem, butelki oraz tamponu, no i noża, żeby przeciąć butelkę. Pierwsza rzecz, jaką robimy, to robimy szybkie, gładkie cięcie, tylko uważajcie, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Następnie teraz tampona trzeba otworzyć, tylko nigdy tego nie robiłem.
Nie ma problemu, stary, już ci otwieram.
Stary, najpierw trzeba go zmoczyć. Do roboty, Łukasz. Zapomniałeś o lince.
O! Proszę.
Dziękuję. Dobra, nasze urządzenie jest już gotowe. Teraz znajdźmy tylko wodę, którą trzeba przefiltrować.
W kałuży, w kałuży!
Nie! <laughs> Tak, w kałuży, dokładnie. Chłopaki, gdzie ta kałuża? Przecież jest susza od kilku dni. Nie ma co...
A tutaj?
To Fata Morgana, stary.
Nie, wydaje ci się.
Tam nie ma, Łukasz.
Czekaj.
Jest!
To jest woda.
Tak! To kałuża.
O! Trzeba przefiltrować.
Tak.
Nie wiem, czy tam
Ej, Łukasz, tampon ci wypadł.
Zobaczcie. Teraz zobaczycie, jak to się filtruje. Nalewamy naszą wodę z kałuży do urządzenia.
Pomogę ci, dawaj.
I teraz nakładamy naszą butelkę w ten oto sposób.
Filtruje się, stary, serio.
No.
Dobra jest.
O, chłopaki, nie wiem, czy ta woda była na pewno dobra. Łukasz, jak się czujesz?
Dobrze.
A może byście coś zjedli?
Ale w sumie ty dużo dziwnych rzeczy pijesz. O, jedzenie!
No, mam kanapeczkę, chłopaki, na dzisiaj wieczór, bo nie było za dużo lifehacków na jedzenie, no.
Ale stary, są tylko dwie. Znowu nie dostanę?
A, no to połowa jest dla Łukasza, a my musimy się podzielić drugą połówką.
Ale jak to zrobisz?
Stary, mam na to lifehack.
A.
Do tego lifehacka potrzebna nam jest lina i teraz musimy owinąć nią kanapkę w ten sposób, żeby tworzyła ona dwie idealne połówki. Następnie robimy coś w stylu supła i teraz tylko i wyłącznie to ściskamy
Wow! Idealna połowa!
i kanapka jest <laughs>
O nie! Do wyrzucenia.
podzielona na dwie idealne połowy. Masz.
No stary, zjadłeś już całą połówkę!
Zipek, to dzik był!
Znaczy,
To był...
Dobra, masz moją, stary.
dzięki.
Ernest, nie wiem, że tu są dziki w tym lesie. O nie!
O nie!
No więc czas na ostatniego lifehacka, czyli stworzenie przenośnej świeczki.
Co?
No zobacz, mamy tutaj takie pudełeczko po miętuskach, jak widzicie.
Aha.
Przykleiłem już tutaj taśmę, więc do tej taśmy musimy przykleić nasze zapałki. Najlepiej, żeby były pełne, żeby były w całości wypełnione. Dzięki temu będziecie mieli bardzo dużo możliwości na rozpalenie tego. A następnie musimy tą oto świeczkę roztopić tutaj do tego pojemnika. A zresztą zobaczycie już za chwilę sami. Uważajcie tylko, żeby nie trzymać od spodu pudełeczka, bo jest naprawdę, naprawdę ciepłe. Dmuchajcie, panowie, będzie szybciej.
Już prawie zastygło, ej.
O, już prawie zastygło, zobaczcie.
Ale dobry lifehack.
No i w ten oto sposób stworzyliśmy przenośną zapalniczkę. Zobaczcie, możemy sobie zamykać, w każdej chwili otworzyć, a następnie mamy tutaj świeczkę. I teraz podpalamy i mamy naszą działającą świeczkę.
Jest. Zarąbiste!
I co, możemy sobie odstawić. I możemy zacząć.
Idź do domu, bo to było na tyle.
Tak jest!
Ludzie, widzimy się już jutro o 18:00. To na tyle. Na razie. Trz.